Jeśli widzisz ten film 12 grudnia, to nie jest przypadek, to jest Twój znak. Portal 1212 to moment wyjątkowej energii, bramy pomiędzy tym, co było, a tym, co może się teraz zamanifestować. Ta krótka medytacja przeniesie Cię do spełnienia Twojej intencji. Jedyne, czego potrzebujesz, to kilku minut i siebie. Zacznij od zatrzymania się na chwilę. Znajdź ciche, spokojne miejsce. Możesz siedzieć, możesz też wygodnie się położyć. Weź spokojny wdech nosem i długi wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Z każdym oddechem Twoje ciało i umysł wchodzą w rezonans z energią portalu 1212. Oddech przynosi Ci lekkość, a wydech gruntuje Cię z ziemią. Z wdechem czujesz spokój, lekkość i białe, jasne światło, a z wydechem czujesz, jak z Twoich nóg wyrastają czerwone, grube korzenie, które idą wprost do wnętrza Ziemi, łącząc Cię z energią wnętrza tej planety. Z wdechem lekkość, a z wydechem ugruntowanie. Z wdechem oczyszczenie blokad, a z wydechem coraz silniejsze ugruntowanie do ziemi. Teraz poczuj, jak z wdechem z Twojej głowy wyrasta jasne, błyszczące światło, które łączy Cię z energią kosmosu, z energią wszechświata i pomaga połączyć Cię z energią tego, co nieskończone. Z każdym wydechem więc korzenie stają się coraz silniejsze, a z wydechem łączysz się z energią wszechświata. Dzięki temu to, co jest Twoim marzeniem, może błyskawicznie zmaterializować się w Twoim świecie, w Twoim życiu, tu i teraz. Z wdechem jasna energia, która łączy się z wszechświatem, a z wydechem korzenie, które gruntują Cię w ziemi. Z wdechem lekkość, z wydechem ugruntowanie. Poczuj to połączenie i poczuj, że jesteś jednostką, jesteś kreatorem, a wszystko, o czym myślisz, może błyskawicznie ziścić się i zmaterializować w Twoim wszechświecie i w Twoim życiu.
Teraz pomyśl o jednej konkretnej intencji, jednym marzeniu, jednym pragnieniu. Nie analizuj, nie zastanawiaj się jak, po prostu poczuj. To jedno konkretne marzenie. Nie skupiaj się na kilku, nie myśl, które byłoby lepsze. Posłuchaj intuicji. Pierwsze, co przyjdzie Ci na myśl, to Twoja intencja, którą ten portal może Ci przynieść. Nie zastanawiaj się, jakby się to mogło wydarzyć. Czy to w ogóle możliwe? Po prostu poczuj, jakby to już było spełnione. Poczuj tą energię w Twoim życiu. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w świetlistej bramie. Przed Tobą jest Twoje życie już po spełnieniu tej intencji. Zobacz to dokładnie. Poczuj to w ciele. Nie tylko patrz, co się wtedy dzieje, ale dokładnie poczuj te emocje. Poczuj, co czujesz, czy spokój, radość, ulgę, wdzięczność. Pozwól, aby te emocje rozlały się po Twoim ciele. Coraz bardziej zacznij odczuwać. Możesz poczuć zapach, możesz dotknąć tej rzeczy, osoby. Możesz coraz silniej zacząć odczuwać te emocje. Poczuj to wszystkimi swoimi zmysłami. Pozwól, żeby ta manifestacja wsiąknęła w Ciebie. Dokładnie poczuj, że to się dzieje. Przejdziemy do aktywacji. W myślach lub szeptem powiedz sobie: jestem gotowa przyjąć to, co jest dla mnie najwyższym dobrem. Moja intencja manifestuje się teraz, w lekkości, spokoju i harmonii. Poczuj, jak energia portalu wzmacnia Twoją intencję i wysyła ją dalej. Weź jeszcze jeden spokojny wdech i wydech. Zaufaj, puść kontrolę. To, co miało zostać aktywowane, już się poruszyło. Portal 1212 jest otwarty, a Ty właśnie wysłałaś swoją intencję w świat. Najlepiej wykonaj tą medytację dzisiaj kilka razy, aż w pełni poczujesz tę intencję. Jeśli masz więcej niż jedno pragnienie, możesz wykonać jedno powtórzenie tej medytacji na jedną swoją intencję. Jeśli masz tylko jedno konkretne marzenie, powtórz je tak wiele razy, aż już poczujesz, że to się stało.
Oczywiście możesz też wracać do tej medytacji w inne dni, jednak dzisiaj w portal 12.12 moc jest najsilniejsza. Teraz tylko zaufaj, uwierz, że Twoje marzenie jest już tutaj z Tobą. Nie kontroluj, nie analizuj, tylko poczuj wdzięczność i zaufaj procesowi i wszechświatowi. Wszystko, co było, dzieje się dla Twojego najwyższego dobra. Napisz komentarz 1212, aby przyjąć energię portalu. Koniecznie zasubskrybuj też kanał i polub film, jeśli chcesz więcej takich treści. Do następnego!